Dzień dobry moi drodzy, mamy dzisiaj piątego września, czyli naszą trzecią rocznicę ślubu. I z tej, słuchajcie, okazji ja zamierzam sobie zrobić takie małe spa, bo dzisiaj Kamanek zabiera mnie na kolację, albo na taką obiadową kolację, bo w zasadzie chyba rezerwacja jest na siedemnastą trzydzieści, coś takiego, do restauracji, ja nie wiem gdzie. Więc postanowiłam się dzisiaj wypięknić. Mam tutaj płatki z Isany, one są takie fajne w kształcie serduszek. Fajnie będzie też do tego filmu na pewno po latach wrócić. Zostawiamy te płatki na od dziesięciu do dwudziestu minut i e, słuchajcie, dzisiaj jako serum nakładam sobie e, Bandi. To jest oczywiście witaminka C. Bardzo podoba mi się tak na pierwszy rzut oka, bo używam go dopiero od tygodnia. Bardzo mi się podoba ta konsystencja. Ona jest, słuchajcie, taka mleczna, emulsyjna. Jest dużo łagodniejsza od tego serum, które miałam ostatnio. No taki piękny e, zapach takich luksusowych kosmetyków. Taki leciutko perfumowany, nie jest to taki mm, typowo cytrusowy zapach, ale naprawdę milutki. Ja sobie tutaj wklepię. Niestety, słuchajcie, pamiętam już te płatki zjeżdżały z Isany. Ja nie wiem czemu, jak stałam przed półką, to mi się wydawało, że one były całkiem spoko. Może dlatego, że wyglądają po prostu uroczo, jako te serduszka. Ale dzisiaj serum pod oczy to właśnie będą te płatki. Serum na resztę twarzy nakładam witaminę C. Jest to w ogóle pierwsza styczność moja z tą marką. Update'uję Was oczywiście, jak z większością moich kosmetyków, jak już to zużycie buteleczki będzie większe, albo jak się buteleczka skończy. Jeszcze Wam chciałam pokazać jeden produkt. Produkt, którego użyłam również dzisiaj pod prysznicem, czyli peeling Mojito. To jest cała seria tych kosmetyków, które stoją na półeczkach w Rossmannie. Manufaktura Piękna, cukrowy peeling do ciała, limonkowo-miętowe orzeźwienie wprowadzi Cię w imprezowy nastrój. W pierwszym kontakcie on według mnie ma dosyć suchą konsystencję i wygląda bardziej jak peeling solny, ale e, pod wpływem wody ta konsystencja zamienia się na lekko taką bardziej tłustawą i e, jest to ta konsystencja, po której już raczej nie musicie używać balsamu, bo on zostawia taki przyjemny film, aczkolwiek nie jest to tak bardzo tłusty film, jak zostawiają peelingi z Nacomi, a ja ten tłusty film bardzo lubię. Mogłoby być jeszcze więcej tego nawilżenia po zastosowaniu produktu, ale ogólnie był przyjemny i naprawdę fajnie pachnie. Chociaż nie powiedziałabym, że to jest e, zapach mojito, tylko bardziej taki miętowo-ziołowy zapach, jak dla mnie. Więcej tutaj właśnie czuć e, mięty niż na pewno cytrusów, ale orzeźwiający, bardzo ładny. Będę na pewno jeszcze go z przyjemnością stosować, ale nie wiem, czy do niego wrócę. Dobra, słuchajcie, ja się ogarniam, jeszcze widzę, że mi jakieś maile przyszły. Praca, praca, a potem przyjemności.
Zrobiłam e, kawkę popołudniową. Ta już jest bezkofeinowa, bo, e, bo słuchajcie, ja więcej niż jednej kawy raczej staram teraz nie pić. Staram się w ogóle ograniczać kawę. Czasem zamieniam kawę na maczę. Jak mam okres, to w ogóle kawy nie piję. Biorę tą kawkę. Byłam na spacerku z dziewczynkami. Tak się złożyło, że wzięłam je dwie. No i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę zrobiły postępy, także jestem zadowolona. Potem im jeszcze rzucałam troszeczkę gryzak, więc wybiegały się. Zrobiłam nam lunch, taką kanapkę. Nie będę nic więcej robić na obiad, bo o siedemnastej trzydzieści jedziemy sobie na tą kolację. Także kawusia, jak widzicie, jeszcze nie zrobiłam make-upu, bo stwierdziłam, że no nie ma się z czym spieszyć, make-up będzie lepiej wyglądał, jak będzie świeższy. No także sobie wypiję kawę, ogarnę makijaż, kompa na taras na górę. Idę sobie korzystać z tego, chociaż powiem Wam, że teraz temat tych mebli zszedł na boczne tory. Nie wiem, czy będziemy jeszcze w tym roku szukać mebli, zobaczymy. Teraz mamy trochę inne rzeczy na głowie. Cieszę się, bo dzisiaj jest przepiękny dzień, ani jednej chmurki na niebie. Staram się, słuchajcie, cieszyć chwilą obecną. Idę. Idę sobie kawkować na taras. I zaraz Wam pokażę też, co czytam. No dobra, moi drodzy, makijaż już zrobiony. Trochę się zrobiło później. Zagadałam się, słuchajcie, z Karolką, z moją przyjaciółką z dzieciństwa. Ona mieszka w Szwajcarii. No i e, zleciała mi na tym bita godzina. Franusia w tle chrapie, e, więc przeczytałam tylko kilka stron. Teraz zaczęłam czytać All Your Perfects. I to jest książka Colleen Hoover. Ona jest, słuchajcie, po angielsku, dlatego idzie mi to troszeczkę dłużej niż zazwyczaj. E, ostatnio skończyłam już tą książkę. Joanna Balicka, Co wyszeptał nam deszcz. Jeśli chodzi o tą książkę, słuchajcie, to historia była naprawdę wciągająca. To była historia, tak jak tutaj widać, dwójki młodych dorosłych. On robi zawrotną karierę w raperskim świecie. Ona, słuchajcie, dowiaduje się, że jest bardzo, bardzo chora i nie wie, jak będzie wyglądać jej przyszłość i ile tak naprawdę jej zostało. Mamy tutaj postać Reina i Oliwii. Ich drogi się rozchodzą, no ponieważ młody muzyk zajmuje się swoją karierą, a Oliwia za to angażuje się po prostu w leczenie. Pewnego dnia ich losy się znów krzyżują. Okazuje się, że ich przyjaźń trwa nadal. No i jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak książka się kończy, no to musicie już sami przeczytać. Jeśli chodzi o styl pisania Joanny Balickiej, to jest moja pierwsza książka tej autorki i on jest dosyć prosty. Nie ma tutaj, słuchajcie, jakiegoś dumania nad przyrodą. Dialogi też nie są jakieś bardzo wyszukane, postacie nie są bardzo rozbudowane, ale pomysł uważam, że naprawdę fajny i wciągający. Jeżeli w ogóle jesteście ciekawi, jak ja oceniam książki, bo czytam tak mniej więcej teraz chyba jedną książkę w miesiącu od kilku miesięcy. Jeżeli jesteście, słuchajcie, w ogóle ciekawi moich opinii na temat książek, no to zapraszam na mojego Instagrama, bo tam e, mam wyróżnioną zakładkę. I dałam chyba siódemkę, z tego co pamiętam. E, właśnie przesiadam się teraz na tą Colleen Hoover. Na początku roku się nią zachłysnęłam. Początku roku albo jeszcze nawet pod koniec tamtego roku. Zastanawiam się jeszcze, słuchajcie, co, w co się ubrać, bo nie wiem. Teraz na razie jestem w takich po prostu ubraniach roboczych. To jest koszulka, którą zgarnęłam mamie. Ona jest dosyć luźna, ale bardzo wygodna i ja uwielbiam paski. Zastanawiam się, czy ubrać się w sukienkę. Może w sukienkę. Jest godzina chyba w pół do czwartej, a o siedemnastej będziemy się zbierać, więc mam jeszcze taką godzinkę na ogarnięcie może spraw komputerowych. Chyba właśnie siądę sobie do kompa. Ludzie, patrzcie na te słodkie oczka. No już widzę, że tutaj jakiegoś paprocha nanosiły. Kto tutaj dzisiaj przyniósł patyczka? Kto taki był niegrzeczny? No piechy moje, tak? Moje piesiulki. No dobra, moi drodzy, jestem gotowa. Mam na sobie taką sukienkę w łączkę. Kiedyś wam ją pokazywałam, ubierałam ją na Wielkanoc, z tego co pamiętam. Coś, jakaś awantura tam jest na dworze. Pieski się biją o jedzenie. Ona jest, słuchajcie, na zakładkę. No nie wiem, nie wiem, czy ja jestem do końca zadowolona, jak to wygląda, ale już mi się nie chce wymyślać nic innego, więc idziemy tak. Na nogach balerinki takie kremowe w szpic, bardzo wygodne. Pomarańczowa torebka, bo nawiązuje właśnie do tych kwiatuszków. Kwiatki też są na uszach. Także jedziemy. Jesteśmy już, słuchajcie, w domku. Opowiadaj, Kamanek, gdzie mnie zabrałeś.
Bo w Milanówku to była restauracja, która nazywała się, pierwsze słówko?
Blueberry.
Duck. No i bardzo fajna restauracja, fajny styl, angielska kuchnia, super sosy, super naprawdę, bo że te sosy były tak dobre i te dania, że na pewno tam wrócimy.
No, bardzo ładne. No i takie akurat porcje nie były za wielkie, nie?
Tak, no i znaczy no porcje były takie, że można było zjeść spokojnie przystawkę, główne danie i deser.
Tak, i się zmieściło wszystko.
Mm, tak, no i Fajny wystrój, zresztą Ania pokaże pewnie na zdjęciach i na filmikach.
Chociaż teraz trochę cierpimy. No, takie, taki angielski cottage domek, nie?
No i wszędzie motyw kaczki, na parapetach, na ścianach, wszędzie są te kaczki, więc śmieszne.
Tylko nie zamówiliśmy kaczki, ja sobie wzięłam steka z buraka.
No ale nie miałem ochoty, no co ja będę się brał i ten, i zmuszał na kaczkę, jak mam ochotę na coś innego.
Ja też nie miałam ochoty na kaczkę. Kamanek sobie wziął kurczaczka z tagliatelle chyba, tak?
I z chorizo yy, i z takim sosem, nie pamiętam z czego on był, ale był taki pyszny. Wzięliśmy na przystawkę też krewetki w też takim pysznym sosie i super, no.
Krewetki. Też były bardzo dobre. Nie wiem, jak oni to robią, że te, te krewetki takie dobre wychodzą, bo jak ja ostatnio zrobiłam, jak siedzieliśmy w domu, nie? Na Sylwestra tego, to wyszły takie śmierdzące. Nie mogłam je zjeść.
Dobre były, ty się nie znasz.
Także jesteśmy, już sobie siedzimy w domku e, na kanapie, <laughs> Kamanek zaległ, bo stwierdził, że musi to odleżeć. To całe, ale jeszcze sobie zrobiliśmy taki spacerek po kolacji.
No, w Milanówku, tam po centrum.
Pochodziliśmy sobie, tak, i jeszcze wpadliśmy w drodze powrotnej do Biedry, bo nam paru rzeczy brakowało i skorzystaliśmy z tego, że już mamy samochodzik. A teraz co będziemy robić?
No, oglądać film.
Obejrzymy sobie jakąś komedię, który nas...
Piechu, strasznie bierzesz i dyszysz.
Cicho, Blankusia! Blankusia! Stoi tutaj taki mały atent, już tylko zieje na nas.
Nie.
Nie wolno wchodzić, Blanusiuś.
Pan siusiuś.
Blanusiusiuś. A ty się tak cieszy, co ty za piesek taki zadowolony? Och, taki zadowolony, że aż nie może się po prostu uspokoić.
No.
My zaglądamy do telewizorka. Także słuchajcie, przed nami jakiś jeszcze film.